Robi się coraz zimniej i coraz smutniej. Po wysłuchaniu telewizyjnych lub internetowych wiadomości zaczyna nas dopadać depresja, a do następnej wiosny bardzo daleko. To wszystko razem powoduje u większości osób przygnębienie. To taki jesienny blues, któremu jednak nie możemy się poddawać, bo stąd do ciężkiej choroby tylko jeden krok. Jak z tym walczyć? Oczywiście starajmy się korzystać z każdego pogodnego dnia, z coraz bledszego jesiennego słońca. Starajmy się cieszyć nasze oczy pięknymi kolorami jesieni. Leczenie kolorami znali już starożytni, a piękne jesienne barwy liści w naszych lasach pozwalają nam nabrać siły i wzmocnić się przed zimą. Pomagają nabrać odwagi wobec życia. Starajmy się głęboko oddychać, tak aby dotlenić nasze płuca, a jeśli nam bardzo źle, przytulmy się do drzewa w parku czy w lesie, z tym, że należy wybierać drzewa w naszym wieku lub starsze od nas. Tak przynajmniej mówią znawcy tematu. Ostatnio widzimy, że oficjalna narracja wzbudza nas lęk i budzi ukryte demony. Czujemy się samotni nawet w rodzinnym gronie, bo zdajemy sobie sprawę, jak bardzo jesteśmy podzieleni. Może więc czas zacząć z tym walczyć. Pamiętajmy, że każdy z nas ma w sobie boską iskierkę, która manifestuje się poprzez pozytywne uczucia, takie jak empatia czy życzliwość wobec innych i która przejawia się w naszej wrażliwości na piękno i na dobro. No ale to są słowa, a jak pielęgnować nasze lepsze ja w sposób, powiedzmy, praktyczny? Oczywiście warto starać się myśleć pozytywnie, znajdować coraz więcej powodów, aby się uśmiechać, nie unikać innych, no i porozpieszczać się trochę, bo każdy z nas jest ważny. Nie możemy w pojedynkę zmienić świata, ale zamiast trząść się ze strachu, możemy po prostu zrobić sobie przyjemność, na przykład przygotowując coś smacznego, a świat od razu wyda nam się bardziej przyjazny. Szkoda, że nie można zamknąć w słoiku słonecznego światła i ciepła. Ale możemy przygotować na przykład smaczne i rozgrzewające pijane rodzynki. Wystarczy łyżeczka, aby zrobiło nam się ciepło i przyjemnie. A więc do dzieła. Taki antydepresyjny przysmak może przygotować każdy. To po prostu nie może się nie udać.
Do przygotowania pijanych rodzynek potrzebujemy 50 deka rodzynek, najlepiej dużych i słodkich sułtanek, pół laski wanilii, kawałek kory cynamonowej, skórkę cienko skrojoną z jednej cytryny, pokrojoną w makaronik, ewentualnie 10 deka cukru. Alkohol. Do wyboru wódka lub brandy. Rodzynki należy przebrać, ewentualnie usunąć ogonki. Wanilię i cynamon pokruszyć, wymieszać z rodzynkami i pokrojoną skórką cytryny. Rodzynki z dodatkami przełożyć do pojemnego słoja, a jeśli bardzo lubimy słodycze albo rodzynki nie są zbyt słodkie, to zasypmy je cukrem. Następnie zalać wszystko alkoholem, tak aby wódka sięgała co najmniej o 2 palce ponad poziom owoców. Jest to ważne, bo rodzynki z czasem napęcznieją, wchłaniając płyn. Odstawiamy słoik na 1 albo jeszcze lepiej na 2 miesiące, przez pierwsze dni pamiętając, aby codziennie potrząsać słojem tak, aby cukier się rozpuścił, a alkohol dotarł do wszystkich owoców. Po upływie tego czasu znakomite pijane rodzynki nadają się już do konsumpcji. Można pojadać je jak konfitury, ale można też dodawać je do kawy czy herbaty, do wszelkich kremów, lodów czy budyni. Pasują też do naleśników na słodko. Są naprawdę pyszne. Pozdrawiam serdecznie i życzę pogodnego, rodzinnego weekendu.